Mamy ustawioną naszą pierwszą konwersję, nasze pierwsze zdarzenie konwersji, czyli wyświetlenie strony. Natomiast tak jak wspominałam, możemy robić różne rzeczy. Czyli kolejną konwersją, którą chcemy na pewno ustawić, to jest wysłanie formularza kontaktowego. Przechodzimy sobie do Google Ads, ponieważ to tutaj musimy utworzyć konwersję, którą później wykorzystamy, aby wdrożyć na naszej stronie. Więc znowu to samo robimy, czyli utwórz działanie powodujące konwersję. Zapisz, kontynuuj. Wybieramy sobie przesłanie formularza kontaktowego. Działanie powodujące to jest nasza witryna i utwórz zdarzenie ręcznie. I mamy przesłanie formularza kontaktowego. Opisuję to dłużej, abym zawsze wiedziała po prostu, co to jest za konwersja, dlaczego ja ją utworzyłam. Utwórz zdarzenie, zapisz, kontynuuj. I to samo, czyli klikamy użyj menadżera tagów i znowu ten sam identyfikator konwersji, ale inna etykieta. Zostaje na tej stronie, ponieważ tych danych będę potrzebowała. Przechodzę sobie znowu do menadżera tagów, ponieważ to tutaj muszę utworzyć moją kolejną konwersję. I tutaj tak samo, nie możemy zgadywać, co kryje się pod danym zdarzeniem, musimy to sprawdzić. Więc klikamy podgląd. Nasza witryna oczywiście. Klikamy połącz. Otwiera się nasze okno testowe. Sprawdzamy, czy wszystko jest dobrze, wszystko się zgadza. Przechodzimy sobie do zakładki kontakt. Automatycznie widzimy, że tag, który został przez nas utworzony wcześniej, działa. I co my teraz chcemy? My teraz chcemy, że jak ktoś jest na tej stronie, wypełnia dane i klika wyślij wiadomość, to my chcemy wiedzieć, ile osób to kliknęło. Czyli my musimy kliknąć, żeby zobaczyć, co się stało. Czyli klikamy wyślij wiadomość. Przechodzimy sobie do naszego podglądu i tutaj pojawiły się takie dwa zdarzenia. Jedno to jest form start. Patrzymy, jakie mają zmienne.
A drugie to jest form submit. No dla nas ważniejsze jest, że ktoś dokończył formularz, a nie tylko go otworzył. Więc to jest dla nas najważniejsze zdarzenie. I teraz szukamy czegoś unikalnego. No wiadomo, że Dominika, nasza domena to nie to, zakładka to nie to. Tutaj mamy event, zdarzenie niestandardowe, które nazywa się form submit. I to jest dla nas punkt zaczepienia, to jest coś unikalnego dla tego działania, dla tego zdarzenia i to wykorzystamy. Czyli zostawiamy to okno, ale wracamy sobie do naszego menadżera tagów. I to samo klikamy nowy. Ja standardowo nazywam sobie to tak samo. Więc mamy tag Google. OK. Konfiguracja. Wybieramy oczywiście Google Ads, wybieramy śledzenie konwersji i tak samo dodajemy etykietę. I znowu przypominam, identyfikator jest taki sam dla wszystkich zdarzeń. Etykieta odróżnia zdarzenia konwersji od siebie. Więc jeżeli to mamy, teraz czas na regułę, czyli to, co będzie powodowało, że nasze zdarzenie w tym momencie będzie aktywne. Czyli nie na każdej podstronie, nie na każdej zakładce, nie. Tylko w momencie, kiedy ktoś kliknie przycisk wyślij wiadomość. Klikamy regułę i dodajemy nową. Reguła, przesłanie, albo możemy to sobie nazwać tak samo, jak jest tutaj, czyli form submit, żebyśmy wiedzieli, że to jest to. I skonfigurujemy regułę. No i teraz musimy znowu znaleźć to, co dotyczy naszego zdarzenia. Jak to się nazywa? Event, zdarzenie niestandardowe. Szukamy. Zdarzenie niestandardowe. Wybieramy. Nazwa zdarzenia to jest znowu form submit. I teraz ta reguła uruchamia się, gdy jest spełniony ten warunek, czyli wszystkie zdarzenia albo niektóre zdarzenia. Akurat w tym przypadku my możemy mieć wszystkie zdarzenia niestandardowe, ponieważ to nie jest strona. Tak jak w tamtym przypadku my chcieliśmy konkretną podstronę, tak tutaj chcemy każde zdarzenie, które jest po prostu wysłaniem formularza. Więc spokojnie możemy zostawić wszystkie zdarzenia niestandardowe. Klikamy zapisz.
Mamy tag, mamy regułę, klikamy zapisz. I znowu, zanim opublikujemy, to muszę zamknąć okna. Zanim opublikujemy, robimy znowu podgląd, czyli klikamy podgląd, połącz. Wiem, że to jest troszkę klikania, ale łatwiej jest robić na spokojnie, krok po kroku, niż później, żeby coś się poplątało. Jesteśmy w naszym tagu, mamy oczywiście połączono, odpaliły się na początku te dwa tagi. Teraz klikamy kontakt, sprawdzamy. Odpalił się tag, który jest pod wyświetlenie strony. I teraz mamy wyślij wiadomość i odpalił się, czyli mamy wszystko dobrze ustawione. Jeżeli mamy wszystko dobrze ustawione, to możemy publikować nasze zdarzenie. Więc wszystkie te tagi, które są ustawione, są ustawione poprawnie, odpalają się i wszystko działa. Więc klikamy prześlij, opublikuj, pomiń i gotowe. Mamy utworzone nasze zdarzenia konwersji, czyli wyświetlenia danej strony, mamy przesłanie formularza, wszystko to, czego potrzeba. Ale co jeszcze możemy zrobić? Czy jest coś, co jest nam potrzebne, niezbędne w przypadku zdarzeń konwersji na naszych stronach internetowych? To, czego tutaj nie pokazałam, czego tutaj nie określiłam, to kliknięcie w przycisk, na przykład numeru telefonu. U mnie jest tutaj, więc możemy zrobić to w ten sposób. Podgląd, łączymy się oczywiście. Jesteśmy na stronie. Przechodzimy sobie niżej. Znajdujemy nasz telefon, klikamy w niego. Jeszcze raz klikamy. I szukamy, czy coś się tutaj pojawiło. No i sprawdzamy. Nie ma. No i co wtedy? Jak nie ma zdarzenia przycisku? Mamy dwie opcje. Pierwsza opcja jest taka, że godzimy się z tym, <laughs> że tak powiem, że nie mamy określonego naszego zdarzenia pod przyciskiem. A druga opcja jest taka, że pod przyciskami na naszej stronie internetowej osoba, która była odpowiedzialna za stronę, programista, nie utworzył warstwy danych. Tak jak jest w moim przypadku, czyli mam utworzone wszystko dobrze, jeżeli chodzi o stronę, o zakładki, o wysłanie formularza, natomiast moje przyciski nie mają warstwy danych. Tutaj nawet piszę, że jest warstwa danych. Chodzi o to, że dzięki warstwie danych menadżer tagów jest w stanie określić, czy coś działa, czy nie. Więc jeżeli mamy taką sytuację jak tutaj, że klikamy w przycisk, na przykład weźmy jeszcze jeden, o, poproszę o ofertę. I tu nam się nie wyświetla ten przycisk, czyli nie mamy, że tam kliknięcie, klik, coś w tym stylu. To znaczy, że pod naszym przyciskiem nie ma odpowiedniej warstwy danych. Więc wtedy możemy napisać do osoby, która zajmowała się naszą stroną, do naszego programisty i powiedzieć, że tak wygląda sytuacja, potrzebuję mieć konkretną, dobrze zrobioną warstwę danych pod moimi przyciskami na stronie internetowej, ponieważ inaczej nie jesteśmy w stanie stworzyć zdarzeń konwersji tak naprawdę nigdzie, jeżeli chodzi o Google Ads. Więc to jest bardzo ważne. Natomiast już pokazuję, jakby to wyglądało, jeżeli te przyciski by dobrze działały. Wyjdę sobie z tego i wykorzystam tutaj tą stronę internetową, aby pokazać. Klikam sobie podgląd i wybieram inną stronę. Klikam połącz. Wyświetla mi się oczywiście ta strona w podglądzie. Klikam dalej, muszę wybrać inny GTM. I teraz jak to będzie wyglądało? Jeżeli klikam pod numer telefonu, to automatycznie tutaj po lewej stronie jest kliknięcie. I wtedy, jeżeli mam kliknięcie, sprawdzam sobie zmienne, co tutaj wywołało to zdarzenie. I jak widać jest klik tekst i taki numer telefonu. Czyli wszystko tutaj by się odkładało, byłoby zdarzenie jako kliknięcie, jeżeli pod naszym przyciskiem byłaby warstwa danych. Więc spokojnie, jeżeli na stronie internetowej, na Twojej stronie internetowej, tak jak u mnie przed chwilą, nie wyświetla się żadne takie zdarzenie jak kliknięcie, to nie jest to żaden błąd Twój, tylko po prostu trzeba poprosić o to, aby Twoja strona internetowa pod przyciskami miała dobrą warstwę danych stworzoną przez programistę. Tutaj nie rekomenduję, aby robić to samemu, to jest już bardziej programowanie i tematy związane ze stronami internetowymi, więc trzeba po prostu taką informację przekazać, że tak wygląda sytuacja, nie mogę stworzyć odpowiednich zdarzeń konwersji, potrzebuję mieć pod moimi przyciskami na stronie internetowej odpowiednią, dobrą warstwę danych. I wtedy wszystko nam pięknie śmiga i możemy tworzyć kolejne zdarzenia. Czyli To wygląda dokładnie tak samo, jak tworzyliśmy przed chwilą inne zdarzenia konwersji, czyli tworzymy na początku, to sobie zamknę, tworzymy na początku nowe zdarzenie konwersji w Google Ads, następnie mamy identyfikator, który jest taki sam i etykietę, która jest różna dla różnych konwersji i dodajemy tą konwersję tutaj, tylko tak jak mówię, musimy zawsze wykonać dane działanie, czyli w naszym przypadku, w przypadku tego kliknięcia, jeżeli chcielibyśmy dodać właśnie konwersję pod kliknięcie w numer telefonu, to wtedy w naszym zdarzeniu, przykładowo tutaj, zamiast reguły, która jest wyświetleniem kontaktu, dodajemy inną, czyli dodajemy nową regułę, która niech będzie kliknięcie i mamy kliknięcia, tylko linki, wszystkie elementy. Wybieramy wszystkie elementy. Wszystkie kliknięcia? Nie, tylko niektóre kliknięcia. I co wybieramy? Wybieramy to, co nam tutaj pisze, czyli albo klik tekst, albo klik URL. Szukamy, mamy klik tekst, zawiera. Kopiujemy ten numer telefonu. Możemy oczywiście bez 48, to tam nie ma problemu, może być tylko ta część. I klikamy zapisz. I dzięki temu w ten sposób tworzymy regułę na to, aby zdarzenie dotyczące kliknięcia było u nas aktywne. Pozwolę sobie to teraz usunąć, bo akurat do tego nie pasuje. I mamy gotowe, czyli możemy tworzyć właśnie za pomocą menadżera tagów zdarzenia o wyświetleniu strony, wysłaniu formularza i kliknięciu w dany przycisk. To, co jest najważniejsze, to aby po prostu sprawdzać sobie na naszej stronie, czyli przechodzimy na nasze strony i przykładowo klikamy, nie wiem, kontakt i patrzymy, co tutaj się stało, czyli kolejne kliknięcie. Mamy tagi zmienne, co się kryło pod tamtym kliknięciem, że ono jest unikalne. Najczęściej, to od razu mówię, jest klik tekst, form submit i page URL. Czyli te trzy zmienne są dla nas najbardziej interesujące, najważniejsze i ich najczęściej potrzebujemy. Dobrze, mamy to zrobione. Mamy zrobione nasze konwersje, mamy ustawione nasze zdarzenia konwersji. Jeżeli to jest wszystko wykonane poprawnie, możemy w końcu przechodzić do tworzenia naszych kampanii reklamowych. Wiem, że może wydawać się to dosyć skomplikowane na początku, ale spokojnie.
Trzeba zrobić to 2 razy, maksymalnie 3 i już naprawdę jest później łatwo, szybko i skutecznie. A jeżeli nie wiesz, jak to zrobić, masz problemy, chcesz coś skonsultować, nie ma problemu, napisz do mnie, chętnie pomogę. Na Instagramie Dominika Gałczyńska.